Cześć! Dzisiaj karnawałowo, ale i tradycyjnie. Faworki! Michał Bałazy, witajcie na szlaku smaku. Do przygotowania faworków potrzebujesz mąkę, śmietanę, sól, nieco cukru, odrobinę spirytusu i smalec do smażenia. Zaczynam od mąki. 300 gramów. Do mąki dodam cukier. Jedną łyżkę. Nieco soli. Dosłownie szczyptę. 4 żółtka. Śmietana 12% będzie doskonała. Całość mieszam. Dodaję spirytus. Wbrew pozorom nie chodzi wcale o smak, ale o to, by białko paliło się w późniejszym czasie. Jakie białko, skoro tam jest samo żółtko? No białko ze śmietany. Ciasto gotowe. Zatem przełożę je do miseczki i dam mu odpocząć jakieś 10-15 minut. Podsypanie niewielką ilością mąki ułatwia wyciągnięcie ciasta. Tak przygotowane ciasto, zobaczcie, jak jest delikatne, wstawiam do lodówki. 10 minut, tak jak wspominałem. Ciasto zdążyło odpocząć, jest nadal miękkie, ale już bardziej zbite. Co teraz? Teraz trzeba je nieco rozwałkować. Dzielę sobie na mniejsze porcje. Pamiętajcie, by nieco podsypać blat lub stolnicę. No i to, co my, dziewczęta, lubimy najbardziej. Wałkowanie. A myślę, że już będzie. Jest cudownie elastyczne. Zobaczcie. No i teraz trzeba uzyskać te charakterystyczne kształty. I to nie jest robota dla tych, którzy mają takie wielkie, koślawe dłonie. To zdecydowanie lepiej wychodzi paniom. I teraz ten charakterystyczny faworkowy kształt. Jak go uzyskać? Przecinamy środek i przekładamy jeden rożek przez środeczek. Gotowe. Hop, kolejny. Zdążyłem rozpuścić już smalec. Używam smalcu, bo posiada wysoką temperaturę spalania.
Minęły 2 minuty. Pierwsza porcja gotowa, wyciągam. Ostatni szlif, nieco cukru pudru i gotowe. Faworki cudownie chrupiące, lekko złociste, przyprószone cukrem. Po ten i pozostałe wspaniałe przepisy zapraszam na kanał Na Szlaku Smaku. Wiele inspiracji znajdziecie też na stronie Polomarketu i pamiętajcie, że wszystkie produkty do tego przepisu możecie kupić bardzo wygodnie w aplikacji. To co? Do zobaczenia na Szlaku Smaku. Cześć!